Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na swoim kanale i dzisiaj zapraszam na przegląd katalogu dwunastego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, który obowiązuje od dwu-, od dziesiątego sierpnia do trzydziestego sierpnia. Tak pięknie wygląda ten katalog. Za chwilę go przejrzymy, ale najpierw jeszcze powiem Ci o programie Witamy, który właśnie obowiązuje w katalogu dwunastym. Trzy razy trzeba się najpierw zarejestrować, potem złożyć trzy razy po pięćdziesiąt punktów zamówienie i y, można odebrać y, takie nagrody. Jeśli w pierwszym katalogu złożysz zamówienie za pięćdziesiąt punktów, w następnym odbierasz za cztery dziewięćdziesiąt ten zestaw. W kolejnym składasz zamówienie za pięćdziesiąt punktów i w następnym dwie wody do wyboru za cztery dziewięćdziesiąt i w trzecim katalogu za czternaście dziewięćdziesiąt plecak Puma. Myślę, że są bardzo atrakcyjne te nagrody. W pierwszym zamówieniu też darmowa dostawa przy pierwszym dowolnym zamówieniu od jednego punktu, więc też taka, taka ciekawa oferta. Na dole udostępniam link, poprzez który można zarejestrować się do klubu Oriflame i zaproś przyjaciółkę do Oriflame. Jeśli kogoś zarejestrujemy, to otrzymamy albo są Forever Together dla kobiet, albo dla mężczyzn w cenie cztery dziewięćdziesiąt. To jest bardzo ładny zapach, taki bestseller, więc myślę, że ciekawa oferta. I zapraszam. Strona tytułowa pokazuje, że przede wszystkim katalog dwunasty to kultowe zapachy Giordani Gold i to widnieje jako nowość, czyli woda perfumowana Giordani Gold dla kobiet. I mamy tutaj mandarynkę, kwiat pomarańczy oraz paczulę. Do tego perfumowany dezodorant w kulce i wodę perfumowaną Giordani Gold dla mężczyzn, bergamotka, czarny pierś oraz wetiwer. I też jeśli zdecydujemy się na zakup dwóch wód, wtedy nie siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć jedna, ale każda za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i wszystko wskazuje, że te dwie wody, chociaż są wskazywane jako w nowość, to po składzie zapachowym, po próbce wnioskuję, że to są te, które były w takich flakonikach. Giordani Gold Original, na, na to mówiło się zawsze złote, złota, złote Giordani Gold. I dla mężczyzn tak to wyglądało.
No jeszcze nie używał mój mąż, chociaż otworzyłam kiedyś na wizji. O takie, to są właśnie te dwie mm, wody, które były wcześniej. Ładne zapachy, takie mocne muszę powiedzieć, wyraziste bardzo. No teraz w zmienionych flakonach, chociaż nowy, udoskonalony projekt tutaj to jest nazwane. Myślę, że niewiele się różni ten zapach, jedynie, jedynie buteleczką. No i dalej mamy taki organizer do torebki. Jeśli się wyda sześćdziesiąt dziewięć złotych, to ten organizer w cenie dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. O tych maskach, maseczkach do rąk już nieraz mówiłam. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć polecam, świetny produkt. Tenderkerki dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i nowością są lakiery do stylizacji paznokci takim cienkim pędzelkiem. Jeśli dwa, wtedy w cenie jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Paleta, zestaw do konturowania twarzy dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Lubię ten zestaw. Sprawdza się, więc cena atrakcyjna, bo mamy tu i rozświetlacz, i bronzer, i mm, róż. A nawet szablon, zobaczcie. Potem y, Puruforia, y, taki podkład. Akurat ja go za bardzo nie lubię. E, płaski pędzel do podkładu. No, ten właśnie bestseller Sofa Together. Jeśli dwie wody kupujemy, to każda, nie, chyba nawet nie ma tego, tego, że nie, każda po prostu czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo ładny zapach. I dla mężczyzn, i dla kobiet. A tutaj ciekawa oferta, jeśli dwie dowolne wody kupimy, to za każdą dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć Women Collection. Bardzo, bardzo fajne wody. Esencja trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, ampułki Novage Proceuticals. No i nowość mamy z tej serii Biotanicals też bals-, balsam do ciała, bo tego nie było, czyli żel i balsam trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, niezbędne minerały, naturalny wyciąg z, z szwedzkiego wiciokrzewu, czyli oparte na sprawdzonej mocy naturalnych składników. I dalej Eklastyl, silny zapach, wyrazisty bardzo, mm, wyczuwalny przez cały dzień, osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, bo to są perfumy. No i dwie próbki gratis do tego. Zegarek, plecak. Tu jest y, tusz, y, tusz mm, do, to jest tusz do, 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 już mówię.
Ech, ech, gdzie tutaj mamy to do brwi na pewno, bo zawiera odżywczy olejek z awokado, nadaje brwiom objętość i odporny na wodę, pot i wilgoć. Akurat nie znam tego produktu, dajcie znać, jak wiecie, czy się sprawdza, czy jest dobry. Dalsza nowość, która była w poprzednim katalogu, czyli cienie, rozświetlacz w płynie dalej. Tutaj do konturowania, do utrwalania tam mgiełka, makijażu, podkład w sztyfcie, pędzel do pudru, puder, gąbeczka do pudru czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, chyba będę chciała ją kupić, i pomadki, które bardzo, bardzo lubię, czyli kolor i mat dla Twoich ust na cały dzień. Tu krem koloryzujący Giordani Gold, kup dwa dowolne za jedyne osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli mamy i tusze, ten nawet niebieski, cienie, no i utrwalenie brwi. No i te, to, te takie rzeczy, które się w każdym katalogu pojawiają, pomadkę też mamy, takie bardziej może młodzieżowe, kredki, zestaw balsam do ciała, mydło w płynie za czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, cytryna i werbena, cytrusowe zapachy, z odżywczymi olejkami naturalnymi, także stąd ta cena. To, które, to, co było w poprzednich katalogach, czyli płyny oczyszczające, żele pod prysznic w cenie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i mydełka w cenie pięć czterdzieści dziewięć. Odżywcze maski do włosów. Tutaj dalej mamy szampon Love Nature z organiczną cytryną i miętą do włosów przetłuszczających się w cenie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Odżywcze serum do włosów siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i to spray przeciw wypadaniu włosów, taki naprawdę nadający objętości włosom, trzymający fryzurę w kucyku. I bardzo, bardzo mój ulubiony szampon do włosów farbowanych i odżywka do włosów farbowanych w cenie siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Bestseller, czyli i żel, płyn do higieny intymnej trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. A tutaj mamy chyba taki ochronny płyn do higieny intymnej. Dobre, Twoja codzienna kobieca pielęgnacja, pasta do zębów, ona zawiera takie, pomaga chronić zakończenia nerwowe przed czynnikami drażniącymi. No i mydełko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Mydełko z lawendą i, mm, i tutaj y, a z aromatem kwiatów y, migdałowca. No i te moje ulubione kremy do rąk czternaście dziewięć, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tutaj mini kremik dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, y, dezodoranty w sprayu. No i tutaj bardzo ciekawa oferta, czyli zestaw dezodorant, pasta do zębów, żel pod prysznic i krem do stóp dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ten bardzo, bardzo ładnie pachnie, krem do stóp dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a tam chyba jeszcze maska do włosów dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, dobra maska. Milk honey, czyli mleko i miód. Aha, tutaj mamy dla dzieci produkty. Okulary, pokazywałam je w filmie, mąż bardzo jest zadowolony, ładnie się prezentują te okulary, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, Eclat bestseller czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a dezodorant siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu dalej męskie zapachy i zestaw y, trzech produktów, woda toaletowa, żel, pod, y, żel do mycia y, i, i, i razem i szampon jest oraz dezodorant pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tu męskie produkty Eclat, Mon Perfum, per, Perfum chyba powinniśmy czytać, perfumy i mini spray gratis odbieramy. I tutaj ciekawy zestaw trzech produktów, woda toaletowa, żel pod prysznic i krem do rąk w cenie czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No i zestaw trzech produktów, bransoletka, kolczyki oraz naszyjnik w cenie sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. I dalej mini spraye, znaczy mini takie mm, mm, mini wody perfumowane dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Omega trzy sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj to co zwykle, cenowo się nie różni, wellnessy tak samo, zestawy, krem odżywczy czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ja mam celular na noc. No i te zestawy też Novage niczym się nie różnią, w każdym katalogu praktycznie to samo, ceny też identyczne. Tutaj jedynie na przykład krem do ciała Novage Time Restore pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i maska na noc bestseller na krem nakładamy czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Masło kupasu, kwas hialuronowy i olejek incze inchi. Taką tutaj myślę, że nowością jest kostka oczyszczająca z glinką Pure Skin.
No i ciekawy jest zestaw dwóch produktów dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli skrab do twarzy i glinkowa maseczka oczyszczająca. Novage czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, maski i ciekawa, dobra oferta do kremów dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy tutaj krem do cery suchej, do cery tłustej i do cery normalnej. Trzy możliwości. Każdy z tych kremów dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I oczyszczający olejek Love Nature z organicznym drzewem herbacianym limonką dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Want od słońca, chroniące produkty. Najlepsza cena roku dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, żel po opalaniu. I myślę, że warto byłoby się zainteresować tą ofertą. Trzy produkty, każdy w cenie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli tonik. Znaczy tak, to mamy tak, płyn micelarny, krem oczyszczający i głęboko oczyszczający żel. Dobra cena. I najlepsza cena roku, czyli serum dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i krem pod oczy szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć oraz krem na dzień Optimals czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i serum silnie nawilżające w cenie siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No, rewelacyjne ceny. Krem na noc Royal Velvet czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a y, intensywnie y, ujędrniające serum w kapsułkach Royal Velvet pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli najlepsza cena roku. Oraz tusz, bestsellerowy tusz do rzęs Wonderlash jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Wydłuża, podkręca rzęsy, pielęgnuje, zwiększa objętość. No i tutaj oferty na każdy tydzień. Pierwszy tydzień, drugi i trzeci. I ostatnia strona to dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć kremy, perfumowane kremy do ciała. Szczególnie polecam Giordani Gold, bo najtrwalszy tutaj zapach. I jeszcze chcę Wam pokazać, że w tej gazetce wyprzedażowej yy, mamy, szczególnie chciałabym zwrócić Waszą uwagę na yy, biżuterię Norrsken, bo jest wyprzedaż, wszystko jest zdecydowanie tańsze. Zobaczcie, po, po trzydzieści czterdzieści złotych te, te, ta biżuteria jest tańsza, dobra biżuteria z wyższej półki. I jeśli chcecie, żebym Wam bliżej pokazała, zwróciła uwagę, to napiszcie. Na razie tak ogólnie pokazuję.
No i tyle. Tam dwie strony właśnie tej biżuterii. I tutaj jest olejek na gorąco z pszenicą i kokosem do włosów suchych Love Nature w cenie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. I ten olejek mm, zawiera proteiny pszenicy z peptydami, które tworzą ochronny film na powierzchni włosów, wnikają w trzon włosów, pomagają je wzmocnić, chroni, chronić, a olej kokosowy ma właściwości kondycjonujące, czyli na gorąco. Tu mamy całą instrukcję, jak używać tego olejku. Też dobra cena, bo to jest dobry olejek. I tyle. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Zachęcam też do subskrybowania mojego kanału, komentowania filmu, co zwróciło Twoją uwagę, co chciałabyś kupić. To jest jeden z końco-, to jest końcowy właściwie katalog, bo do, wakacyjny, bo do trzydziestego sierpnia obowiązuje. Później ceny zdecydowanie będą wyższe, więc jeśli chcemy coś okazyjnie kupić, to właśnie w tym katalogu, ponieważ y, wakacje, y, zainteresowanie kosmetyków y, spada y, i, i stąd y, oni właśnie obniżają ceny wielu produktów. Później na pewno te kosmetyki będą droższe, więc jeśli chcesz okazyjnie coś kupić, to właśnie warto w tym katalogu. Do następnego razu. Cześć!